Amator to miłośnik.
Tutaj kluczem jest pasja.
Teatr amatorski świętował jubileusz.
Jesteśmy jedną rodzinką.
Jest jeszcze ten tak zwany mol.
I pokazał najnowszą produkcję Wspomnienie z Przedmieścia.
To spektakl mówiący o wspomnieniach.
Hasło Chorzów wprawia w ruch na żaglówce.
To nasza łódka jest na pierwszym miejscu.
To może oznaczać tylko jedno – regaty o Puchar Prezydenta.
Dzisiaj mamy okazję udowodnić, że Chorzów żegluje.
Nowe miejsca pracy w Chorzowie Starym.
Każde miejsce pracy jest dla nas bardzo cenne i ważne.
Dzięki nowoczesnej instalacji.
Jestem dumny osobiście z tej instalacji, że ona powstała.
My dotarliśmy z naszą pomocą do stu sześćdziesięciu ośmiu miejscowości województwa śląskiego.
trzy i pół tysiąca ton jedzenia przekazano potrzebującym chorzowianom. A w sporcie odwiedzimy seniorów.
<laughs> Znakomicie się bawię.
Ja tu z przyjemnością przychodzę.
Sprawdzimy, jak poradził sobie Klirex w pierwszym meczu Ekstraklasy futsalu.
Gdybyśmy w pierwszej połowie otworzyli wynik meczu, to mogliśmy ten mecz wygrać.
I zaprezentujemy nowego trenera Ruchu Chorzów.
Ta sytuacja była golowa.
Na to wydarzenie Chorzowskie Centrum Kultury przygotowywało się tygodniami.
Dzisiaj inauguracja roku i osiemdziesiąt lat Reduty Śląskiej i druga już premiera Reduty Śląskiej.
Wspomnienie z Przedmieścia Reduty Śląskiej to drugi po reaktywacji teatru amatorskiego spektakl, który można było zobaczyć w Chorzowskim Centrum Kultury.
I biedaczka nie może się znaleźć.
A to spektakl mówiący o wspomnieniach. Jak powinniśmy przeżyć nasze życie, nasze, nasze jakieś spotkania różnego rodzaju, aby potem móc je wspaniale wspominać.
Spektakl jest komedią, czyli jak w to w komedii, ogólnie komedie dobrze się kończą. Nie dla wszystkich postaci, bo są też takie, które są mniej lub bardziej poszkodowane, choćby te, które jakoś źle, zły wpływ wywierały na, na, na główną bohaterkę.
Gram Manię, która nie boi się niczego i właściwie pomimo takich przeciwności losu jednak dalej tak ma tą głowę do góry.
Ja jestem szalenie zakochany w Mani, próbuję przez cało, cały, cały czas trwania historii poznać ją, zalecać się do niej.
Nim jednak rozpoczęła się premiera, odbyła się miła dla aktorów i twórców uroczystość. Barbara Michalik, prezes teatru i jego wieloletnia aktorka, z rąk zastępcy prezydenta miasta Wiesława Ciężkowskiego odebrała w imieniu całego zespołu medal imienia Teodora Kalidego.
To jest medal dla zespołu, dla Reduty, za jej osiemdziesięcioletnią działalność. To będzie za zaczątek założenia Izby Pamięci Reduty Śląskiej. Notabene proponowano nam go tu na terenie H C K u, więc to będzie pierwszy w reaktywowanej Reducie zdobyty medal.
Młodzi ludzie często starsi również zresztą, to nie, to, to nie jest cecha jakiegoś wieku, mówią, nie zarabiamy, to po co? Okazuje się, że mamy aktorów, mamy aktorów młodych, mamy aktorów już z wieloletnim stażem w Reducie, którzy doskonale się bawią, przeżywają to, co robią. Myślę, że przekazują nas, nam też te swoje emocje.
Bo Reduta Śląska jest jak wielka rodzina. Najstarszy aktor ma osiemdziesiąt siedem lat, a najmłodsza aktorka szesnaście.
Jesteśmy jedną rodzinką. Bawimy się razem, pracujemy razem, a dziś nie ukrywam, padaliśmy już na twarze.
To dużo robi, jeżeli można w takiej rodzinnej atmosferze wśród ludzi, którzy nie podstawiają ci nóg, tylko raczej starają się wesprzeć cię, pokazać, jak można inaczej, jak można lepiej.
Ci młodzi ludzie nie zawsze łapią intencje reżysera. I wtedy się zdarza w ten sposób, że poprawiamy, mówimy po cichutku, słuchaj, tak, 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 będzie dobrze.
Ale przede wszystkim liczy się to, że wszyscy wkładają w pracę sporo pasji i zaangażowania.
Są same stare i brzydkie.
Tutaj kluczem jest pasja, inspiracja teatrem, a teatr amatorów to teatr miłośników, czyli jest to najwyższa półka, najwyższa klasa ludzi, którzy po prostu mają bardzo wielki potencjał.
Bo to jest człowiek, który poświęci w zasadzie swój wolny czas, poświęci czasami, czasami, jak gdyby miłe chwile dla grupy, dla zespołu, aby móc razem w tej grupie stworzyć coś, co będzie i zabawą, i radością w grupie.
Najbliższa okazja do zobaczenia spektaklu będzie dziesiątego października, oczywiście w Chorzowskim Centrum Kultury.
Mam pokój meblowany w sam raz na serca dwa.
Podczas sobotniej premiery Wspomnienia z Przedmieścia była okazja do wspominania dawnych przedstawień Reduty Śląskiej. Nawet jeśli by wrócić do dawnych lat, musieli pokonać kilkaset kilometrów, bo lata temu wyjechali do Niemiec.
Ja mm, przeważnie grałem tytułowe postaci. dwadzieścia pięć lat w Reducie byłem, w związku z tym jest jeszcze ten tak zwany mol siedzi.
Miałem dziesięć lat, kiedy rozpoczynałem tę przygodę na deskach Reduty Śląskiej, a kończyłem mając czternaście chyba, czy piętnaście. Jedno wiem na pewno, że grałem raz główną rolę w sztuce oczywiście bardzo znanej Janko Muzykant.
Sobotni wieczór był też okazją do tego, by dowiedzieć się, co Chorzowskie Centrum Kultury oferuje w nowym sezonie.
Filharmonia Śląska jeszcze we wrześniu z repertuarem Kilara. Następnie później znakomite komedie. Będziemy gościć znowu teatr, teatr komedii z Wrocławia. Zwracam uwagę na takie wielkie nazwiska w naszych przedsięwzięciach, znane z seriali telewizyjnych, jak Joanna Koroniewska, jak, jak pani Foremniak, jak wiele, wiele, wiele innych. Będzie również trochę dobrej muzyki. Bierzemy udział w festiwalu Drum Fest, czyli Międzynarodowym Festiwalu Perkusyjnym. Bierzemy znowu udział w cyklu Jazz raz po raz. Będzie tu grupa Jam.
Będą i inni znakomici artyści, będzie Patrycja Markowska.
Szczegółowy plan wydarzeń w Chorzowskim Centrum Kultury do zobaczenia na stronie chorzowianin kropka p l. Drugie regaty o Puchar Prezydenta Chorzowa odbyły się na zalewie Pławniowice koło Gliwic. Rywalizowano w klasie Omega Turystyczna i Standard. Ta ostatnia kończyła zmagania w Pucharze Śląska.
Można śmiało powiedzieć, że jest to, myślę, jedna z większych imprez żeglarskich dla amatorów tutaj na Śląsku.
Dzisiaj mamy okazję udowodnić, że Chorzów żegluje, że żeglarstwo w Chorzowie dalej funkcjonuje mimo tych wszystkich, bym powiedział, perturbacji, zawieruch, które historii dziejów, tak, jedne kluby padły, drugie przestały funkcjonować, a są kluby, które nadal funkcjonują, skupiają w, wokół siebie grupę ludzi, która aktywnie wypoczywa, aktywnie, aktywnie pływa.
Nie przyjeżdżają tu opalać się załogi, tylko startować w regatach. Najważniejszy jest wiatr, który jak widać zaczyna się ruszać. Deszcz nie pada, więc jak najbardziej można powiedzieć, że pogoda w tej chwili jest udana.
Słuchajcie, nasza łódka jest na pierwszym miejscu w tym measure racingu.
Co ciekawe, na zalewie można było zobaczyć łódkę w barwach naszego miasta, którą żegluje pracownik Urzędu Miasta.
I to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, bo niewielkim kosztem mamy bardzo fajną promocję miasta, która się odbywa tak naprawdę dzięki tej załodze, dzięki tym ludziom, którzy notabene pracują w naszym urzędzie.
Ja na co dzień pływam w klubie żeglarskim K S W Hutnik Dąbrowa Górnicza. Przez kilka lat startowałem i pływałem pod barwą tego klubu. No, zawsze gdzieś tam chciałem, żeby, żeby jednak startować dla swojego miasta.
Mamy również dzisiaj okazję gościć tutaj dzisiaj chorzowską młodzież, dzieci z Ośrodka Wsparcia Rodziny, które do nas przyjechały. Będą miały okazję popływać na dezecie, czyli jest to łódka dwumasztowa, bardzo fajna. Zresztą na niej również się odbywają egzaminy żeglarskie. Aczkolwiek nie mamy jeziora w Chorzowie, ale mamy jezioro niedaleko, to jest zaledwie <laughs> czterdzieści kilometrów. Tutaj jest baza naszej, naszych harcerzy, jest baza jedynego jeszcze klubu, który w Chorzowie istnieje, czyli Stowarzyszenie Żeglarskie Szkwał. I zachęcam wszystkich chorzowian do tego, by tutaj przyjeżdżali, gdzie jest miejsce, gdzie jest kawałek chorzowskiego gruntu, gdzie można przyjść, przyjechać i popływać i wypocząć.
Opony, chemia gospodarcza czy kosmetyka. W tych dziedzinach wykorzystuje się stearynę. Jedyną w Polsce instalację do jej produkcji otwarto w Chorzowie. W zakładach azotowych Chorzów S A należących do grupy Azoty Puławy oddano do użytku nowoczesną instalację do przerobu tłuszczów zwierzęcych umożliwiającą produkcję stearyny i gliceryny.
Ma to zastosowanie w wielu gałęziach y, przemysłu. W chemii, y, w budownictwie, y, w przemyśle gumowym. Kiedyś takie instalacje były, one zostały zlikwidowane. Dzisiaj jest to pierwsza instalacja. Myśmy szukali różnych projektów i doszliśmy do wniosku, że ten projekt będzie dla nas dobry.
Budowa instalacji trwała dwa i pół roku i kosztowała sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Jest pierwszą tego typu w Polsce i umożliwia wytwarzanie stearyny w ilości trzynastu tysięcy ton rocznie.
Jestem dumny osobiście z tej instalacji, że ona powstała. Również to, że mogliśmy wesprzeć spółkę i wszystkich pracowników, wszystkie osoby zaangażowane w tym procesie. No również Chorzów powinien być dumny, że w tym miejscu powstaje, miejmy nadzieję, nie ostatnia taka instalacja.
Dzięki nowemu sprzętowi na terenie zakładów azotowych powstało sześćdziesiąt miejsc pracy.
Każda tego, tego typu inwestycja, każde miejsce pracy jest dla nas bardzo cenne i ważne. To dzięki takim inwestycjom, dzięki takim decyzjom, tym bardziej w tym miejscu, gdzie kiedyś były faktycznie zakłady chemiczne i powstają nowe, odtwarzają się nowe, nowe, nowoczesne technologie i nowe miejsca pracy jest dla nas bardzo ważne i istotne. Z tego się bardzo cieszymy i, i myślę, że tych miejsc będzie w przyszłości więcej.
O, wyciągniemy.
Śląski Bank Żywności, czyli instytucja, która gromadzi żywność dla najbardziej potrzebujących mieszkańców Śląska, w całości przeniosła się do Chorzowa.
Te siedemset metrów, które w tej chwili mamy, bo tak musimy też i racjonalnie na to patrzeć, bo to jest niestety wynajmowany komercyjnie magazyn. Gdyby go tak wypełnić od ściany do ściany, to mieści około pięćset ton. Taki jest, taka jest pojemność tego magazynu, plus komory chłodnicze, które pomieszczą trzy tiry trzydziestodwupaletowe, czyli generalnie jesteśmy przygotowani do przechowania każdego produktu, bo oprócz tych chłodni mamy również mroźnię do minus dwudziestu pięciu stopni, więc de facto każdy asortyment żywności możemy tutaj przechować. Jeśli
Od dwa tysiące piątego roku, dzięki współpracy z Ośrodkiem Pomocy Społecznej, instytucja przekazała potrzebującym mieszkańcom naszego miasta niemal trzy i pół tysiąca ton jedzenia.
zdarzyło się tak, łącznie obsłużyliśmy, dotarliśmy z naszą pomocą do stu sześćdziesięciu ośmiu miejscowości województwa śląskiego. Jeśli chodzi o pomoc unijną, sam program P E A T, to jest trzydzieści pięć miejscowości, które zdecydowały się na współpracę z nami. Wszystkich osób, które są zaopatrywane z naszych zasobów w województwie śląskim, to jest czterdzieści dwa tysiące. Tyle osób co roku od dziewięciu lat otrzymuje pomoc z naszych zasobów.
Już w pierwszy weekend października na terenie największych centrów handlowych odbędzie się zbiórka żywności dla potrzebujących.
Rzuty do celu, sztafeta z jabłkami, hokejowy slalom i strzelectwo to tylko niektóre dyscypliny, w których starsi chorzowianie rywalizowali podczas Dnia Sportu Seniora, który odbył się w Centrum Inicjatyw Społecznych.
No, znakomicie się bawię. To jest impreza super.
Ja tu z przyjemnością przychodzę nie tylko na taki piknik jak dzisiaj, ale na zajęcia, które tu są prowadzone.
Impreza ma na celu zachęcić wszystkich seniorów, którzy przychodzą tutaj do Centrum Inicjatyw Społecznych, aby poza takimi standardowymi elementami jak spotkania przy kawie i herbacie, też zechcieli wyjść troszkę na powietrze, jak gdyby poruszać się.
Impreza była też okazją do tego, by porozmawiać o problemach osób starszych mieszkających w Chorzowie.
Dostęp do służby zdrowia przede wszystkim to jest problem, zwłaszcza do specjalistów, ale to nie jest problem chorzowski, tylko to jest problem, myślę, ogólnopolski. Samotność. Staramy się robić, co się da, żeby ludzi samotnych, ludzi seniorów samotnych było jak najmniej.
Wiemy, że prognozy demograficzne są jednoznaczne. Chorzów jest także miastem starzejącym się, więc wyzwaniem dla każdego samorządu powinno być prowadzenie takiej aktywnej polityki wobec grup osób starszych, aby nie traktować ich jako, powiedzmy w cudzysłowie, eksponaty muzealne, ale żeby wykorzystywać ich potencjał i doświadczenie życiowe.
Wszystko działo się błyskawicznie. Po porażce zero do sześciu z Jagiellonią w poniedziałek przez telefon Jacek Zieliński poinformował Dariusza Smagorowicza, że składa dymisję. Potem szybkie obrady zarządu i znów szybka rozmowa telefoniczna. Tym razem członka zarządu Mariusza Klimka z nowym szkoleniowcem Ruchu. Już w środę okazało się, że jest nim Jan Kocjan, między innymi były selekcjoner reprezentacji Słowacji.
Je pravda, že už som pochodil ako tréner celý svet, ale najviac, najviac mi dala tá nemecká trénerská a futbalová škola samozrejme.
Dla Słowaka praca w Ruchu będzie dużym wyzwaniem.
Ja viem z histórie, že to bol jeden veľký, veľký klub a jeden z tých najznámejších v Poľsku alebo aj v Európe. Viem, že, viem, že tu bol trénerom Michal Vičan, ktorý, ktorý tu bol vlastne majster, bol, vyhral pohár, hral európske poháry. Potom tu bol, bol Dušan Radolský, ktorý, ktorý tiež doniesol Ruch vlastne do prvej, do prvej ligy. Takže tí moji predchodcovia slovenskí tu odviedli dobrú robotu.
Z trenerem rozmawialiśmy w czwartek, a w niedzielę Słowak poprowadził już swój nowy zespół w meczu ze Śląskiem Wrocław.
Motywował i starał się, żebyśmy weszli na ten mecz jak, najlepszy, jak najlepiej przygotowani.
To, co nam mówił trener, to my to pozostawimy dla swojej informacji. Ważne, ważne żeby to przynosiło, przynosiło pozytywniejsze rezultaty.
Mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego, choć Ruch mógł go wygrać. Stuprocentową sytuację zmarnował Grzegorz Kuświk.
Tá situácia bola gólová. Takže skôr si myslím, že sme tie dva body prehrali.
Na szczęście zawodnik zrehabilitował się i po dośrodkowaniu Kamila Włodyki strzelił wyrównującego gola.
Tá mentalita po, po zápase proti Jagiellonii bola dole. Śląsk dal prvý gól, takže tam som mal trochu strach, že ako to bude vyzerať, ale dali sme, druhý, dali sme gól na jedna jedna a Tam sme potom išli do, do polčasu.
Falstart Klireksu Chorzów na inaugurację rozgrywek Ekstraklasy futsalu. W meczu z A Z S U G Gdańsk chorzowianie ulegli gościom jeden do trzech.
Wyszliśmy zmotyw- zmotywowani przez trenera, y, przepracowaliśmy okres przygotowawczy jak należy i to było widać dzisiaj na boisku.
Obawialiśmy się tego meczu, później jak wycofali bramkarza, to już zaczął się młyn, ale z korzyścią dla nas, bo strzeliliśmy na, na trzy jeden i, i uspokoiła się gra.
Na pewno porażka boli. Gdybyśmy w pierwszej połowie otworzyli wynik meczu, to mogliśmy ten mecz wygrać, można powiedzieć, wysoko. No, nie weszliśmy w ten mecz dobrze, potem było już tylko coraz gorzej, dostaliśmy bramkę do szatni. No i zamiast gonić wynik, dostajemy ją drugą zaraz po wyjściu, także po takich knockdownach trudno się pozbierać. Cóż no, pierwszy mecz, pierwsze koty za płoty, trzeba się pozbierać i jechać do Chojnic po zwycięstwo, tyle.